Marcel Studziński to wychowanek gorzowskiej Stali. Do Gniezna trafił przed sezonem dwa tysiące dwudziestym. Pierwszy rok startu w czerwono-czarnych barwach zakończył ze średnią zero przecinek sześćset sześćdziesiąt siedem punkta na bieg. Aktualnie intensywnie przygotowuje się do sezonu, trenując w Gorzowie. Co słychać u naszego juniora?
Wszystko w porządku, przygotowuję się w domu w Gorzowie. Gdzieś teraz po nowym roku dołączam już do zorganizowanej grupy, bo na razie były to przygotowania prywatne. Jak na razie jest w porządku, pracuję nad sprzętem i oby do wiosny.
Marcel przed tym sezonem zmienił nieco tryb swoich przygotowań względem ubiegłego roku, kiedy to uczestniczył w zajęciach prowadzonych przez trenera Krzysztofa Jabłońskiego. Teraz zdecydował się na indywidualny tok treningów.
Poprzednia zima nauczyła mnie, że, że ciężko było mi pogodzić te dojazdy i treningi i jeszcze powrót do domu, żeby przyjeżdżać tutaj do trenera Krzysztofa. Dlatego w tym roku z kierownictwem klubu podjęliśmy decyzję, że, że moje przygotowania będą, e, będą się odbywały na miejscu w Gorzowie.
W zimowej przerwie Marcel Studziński zdecydował się także na zmianę kontraktu z klubem. Z amatorskiego przeszedł na zawodowy, co z kolei wiąże się z większą ilością obowiązków po stronie samego zawodnika.
Myślę, że już wolałbym tego tematu nie poruszać, tylko skupić się na, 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 na przygotowaniach, bo, bo gdzieś nie chcę sobie zakrzątać tym głowy, że jest to wyzwanie i narzucać cokolwiek na siebie. Podjąłem taką decyzję, chcę się z tym uporać, bo, bo, bo to może przynieść tylko korzyści. I, i myślę, że na tym bym już zakończył tutaj ten przeskok z amatorstwa na zawodowstwo.
Po przejściu Damiana Stalkowskiego w wiek seniora wydaje się, że główny ciężar walki o ligowe punkty wśród formacji młodzieżowej spadnie właśnie na Marcela Studzińskiego.
Znaczy moja średnia biegu punktowa na pewno nie była taka, jaką, jaką, e, jaką chciałem mieć przed sezonem, bo, bo, bo gdzieś tam e, nie jest to żadna tajemnica, że ten sezon nie poszedł po mojej myśli, zwłaszcza pierwsza połowa jego. E, Damian skończył wiek juniora i gdzieś tam współczuję mu tej sytuacji, bo wiadomo, jak dzisiaj jest ze znalezieniem klubu, ale myślę, że sobie poradzi. A, a, a co do tego, czy to wskakuje na moje barki, jest nas trzech, są dwa miejsca. Po pierwszych treningach sztab, sztab szkoleniowy będzie decydował, kto będzie jeździł w składzie, a kto nie.
Jeżeli otrzymam szansę, będę ją starał się wykorzystać w stu procentach.
Sezon dwa tysiące dwudziesty pierwszy w eWinner pierwszej lidze żużlowej zapowiada się na niezwykle wyrównany. Ten rok to brak zdecydowanego faworyta, jak zespół z Torunia w sezonie dwa tysiące dwudziestym.
Na pewno klub z Torunia był, był, był zdecydowanym faworytem, ale, ale myślę, że nie mnie to oceniać i rozgraniczać przed tym sezonem, kto nam zagrozi, kto nie zagrozi. Znamy już terminarz, e, trzeba czekać na pierwsze treningi i, i, i wszystko wyjdzie w praniu.
Kibice, którzy śledzą profil Marcela na Instagramie, mogą zauważyć chociażby, że wiele czasu spędza w warsztacie samochodowym. To praca czy bardziej realizacja własnych pasji?
Znaczy na pewno nie w warsztatach samochodowych, tylko w domu pracuję przy samochodach. Wiadomo, poza sezonem też trzeba się czymś zająć. A gdzieś tam mając dwadzieścia lat yy, i chodząc do szkoły jeszcze nie można leżeć yy, na łóżku. Jest to moja pasja, hobby, taka pozażużlowa. Każdy żużlowiec myślę, że gdzieś tam ma jakiś swój zakątek, w którym się odnajduje. Ja się odnajduję w samochodach, gdzieś tam e, lubię pracować, a, a w przerwie zimowej no to, to, to tylko korzystam na tym.